Powiedziałam ci, że nic nie wiem.
Bądź rozsądna, Amato. Może Makowi się to podoba, ale mi nie.
O, o.
Powiedz nam tylko, gdzie możemy znaleźć twojego przyjaciela. Chcemy z nim porozmawiać.
To mój przyjaciel. Martwiłam się o niego. Co on właściwie ma z tym wszystkim wspólnego?
Pewnie nic. Dlatego musisz mi powiedzieć, gdzie jest, żebym mógł z nim porozmawiać. Dalej, oficerze.
Lepiej gadaj, mała.
Ty.
Proszę, tato, nie!
Bez przesady.
Wystarczy, oficerze. Bądź rozsądna, Amato. Może Makowi się to podoba, ale mi nie.
Trzeba jej pomóc.
Powiedz nam tylko, gdzie możemy znaleźć twojego przyjaciela.
Trudno. I tak już się naraziłem.
Chcemy z nim porozmawiać.
Raz kozie śmierć.
Tato, proszę, przestań! Nie mogę ci powiedzieć, nie rozumiesz? Dlaczego mi to robisz?
Tam jest! Tu jest tego więcej! Au!
Zobaczymy. Tak. Brzydko to zrobiłem. Ale cóż. Nie było wyjścia.
Mam nadzieję, młodzieńcze, że chcesz się poddać. Masz już wystarczająco dużo kłopotów. Nie pogarszaj swojej sytuacji.
Tak. I mnie załatwicie jak tamtego.
Och, to wszystko? Czy mogę coś jeszcze dla ciebie zrobić? Niczego ci nie dam.
Hm.
Prędzej zginę, niż pozwolę znowu zagrozić bezpieczeństwu krypty. Daruj sobie kazania. Świat jest niebezpiecznym miejscem i nie mam zamiaru przepraszać za cokolwiek, co robię dla bezpieczeństwa krypty. Ochrona! Na pomoc!
No. Gdzie masz ochronę?
On tu jest! Nie pozwólcie mu uciec!
Daj se spokój, facet.
Nie mam ci nic. Nie mam ci... Ochrona! Pomocy!
O. Łyk Wody. I spadamy stąd piórką. Troszkę pieniędzy. Niedużo, ale zawsze coś.
On tu jest.
O, żeż. Dobrze, że tu zajrzałem.
Nie pozwólcie mu uciec.
Bierzemy wszystko. Naboje, świetnie.
Straże!
Walczę pałką, żeby oszczędzać naboje. Kubek sobie darujemy. Nuka-Cola. Pieniądze. Okej.
Ochrona pomocy!
Steampunk, pewnie. Hm. Okej, spadamy.
Ochrona pomocy!
Krzycz sobie, dziadu. Nikt ci nie pomoże. Nikt cię tu nie lubi. Oż kurde. To mnie teraz zaskoczył.
No dalej!
Gdzieś jesteś? Ty gnojku jeden. Cholera strzelał do mnie, no. O broń. Ha. O, naboje, pałka, pistolet, okej. Tyle z ciebie pożytku chociaż. Co się tu stało? Kurde, katastrofa. Nic tu nie ma, nic tu nie ma wartościowego. Dobra, szkoda czasu, lecimy dalej. Kurde, Jonas. O, nauka. Wiadomość od taty. O, dobrze, że zobaczyłem, co masz. Coca-Cola, pieniądze, przyda się. Tyle. Biurka. A, dobra, bo zostawiłem popielniczkę. Dobra, niech zostanie. Popielniczka. Zamknięte łatwy, a tu jeszcze Amata?
Dziękuję. Mówiłam ci, że mój ojciec nie jest sobą. Nie wiem, co mógłby zrobić, gdyby nie udało ci się mnie znaleźć. Lepiej już idź. Spróbuję spotkać się z tobą przy włazie do krypty. Jeśli mi się nie uda, powodzenia.
Fajnie by było, jakby ci się udało. Drzwi i drzwi. Aha, tu tylko szafka, komoda. O, klucz, dobrze. Naboje. Przyda się, przyda się, przyda się. Tyle. Spadamy. O, jest hasło. Ha, ha. Dobra, zobaczmy to, to hasło. Powinno gdzieś tu być. Jest hasło. Jeszcze wiadomość, wiadomość. Przeczytamy później, jak będzie bezpieczniej. Amata. <laughs> Ale hasło wymyślił. Pewnie nikt by się nie domyślił. O. Węże tunelowe. Dobra. Patrice. Aha, umysł osłab, tak. Wierszyki pisała. Amata. No tak. Raporty zwiadowcze. Nie ma promieniowania. Przynajmniej nie takie. Springwell. Aha. Ołówki.
Czyli ludzkość przetrwała. Megaton. Hmm. Czyli są tam Louis i Angels. Zostali w Megatonie. Louis Angels. Może szłoby się z nimi potem tam spotkać. To jest to. Mrówki. O, paskudne. Ojejku. Sekundka, sekundka, sekundka. Co z tym modułem? Aha, dobra. Nie otrzyma. Aha, nie miam, nie mamy G K. Aha. Hmm, fajna rzecz, ale u nas jej nie ma. To spadamy. Wszystko? Wychodzimy. O, żeż. Ależ tu miał skrytkę. Gdzie ta Amata? Idziemy. Chodź.
Musisz już iść. Spotkamy się przy włazie do krypty.
Okej.
Uważaj na siebie.
Hmm. I co teraz? A, tu jest.
Ależ działo. <laughs> Wygląda jak jakieś działo. Nie mam klucza. Nic tu nie ma więcej. A skoro tak...
Otwiera drzwi krypty. Prowadź się nadzorcę. Musimy otworzyć te drzwi.
No jesteś.
O mój Boże, naprawdę udało ci się to otworzyć!
No. Chyba. Co, idziemy?
Udało ci się otworzyć właz! Mój Boże, prawie nie wierzyłam, że to możliwe!
Bez twojej pomocy nigdy by mi się to nie udało.
Nie, nie byłam ci potrzebna. Jeśli komuś udałoby się przetrwać tam na zewnątrz, to tylko tobie.
Dlaczego nie ruszysz ze mną?
To kuszące, ale moje miejsce jest tutaj. Krypta potrzebuje mnie bardziej niż ty.
Coś ty.
Tylko ja mam szansę przemówić mojemu ojcu do rozumu. Słuchaj, jeśli znajdziesz swojego tatę, powiedz mu, że jest mi przykro. Z powodu, no wiesz, Jonasa, mojego ojca i wszystkiego. Żegnaj.
Boję się. Co się stało?
Hej, nie ruszaj się! W imieniu nadzorcy!
Dobra, nie będę już się z nimi bił. Oni i tak muszę uciec, a...
Szybko, zamknij drzwi.
A może im wtuc jeszcze gnojkom jednym. Zabili Jonasa.
Wiedziałem, że wyjdziesz prędzej czy później. Pomóżcie mi z tym tutaj!
A masz. Dla Jonasa.
Krwawie! Krew!
Krwawisz, dobrze ci tak. Nie powinienem tego robić, ale zasłużyliście. Kurde, ale ja też mam słabo.
Pożałujesz tego! Nie wychodź... Hej, nie ruszaj się! Wiedziałem, że wyjdziesz prędzej czy później. Podobało ci się, kanalio? Szyb... Tam jest! Tam jest! O!
Kurde, to dobrzy są. Ale nie tak dobrzy, żeby ich nie pokonać.
A zdobyłem trochę doświadczenia dzięki temu. I jeszcze trochę przedmiotów, które będę mógł sprzedać i, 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 i zarobić. Pałki tu jakieś nie leży, jakaś pałka policyjna, żeby można było wziąć. Chyba nie. A Manto, może jednak pójdziesz ze mną. Chyba jestem przeciążony. Aj, trzeba coś wyrzucić. Jeden z kombinezonów wystarczy, jak wyrzucę. Aj, nie to. Jak się wyrzuca coś? Jak coś wyrzucić? Ja cię, nie wiem teraz, jak to coś wyrzuca się. Niech ktoś mi powie, jak się coś wyrzuca. Najlepiej jakbym poszedł gdzieś się coś napił. A tu nie było w pobliżu chyba picia. Jak trzeba coś wyrzucić? Roboczy, kombinezon roboczy. No, żeż to się teraz zrobiłem. Jak ktoś wie, jak można wyrzucać niepotrzebne rzeczy, to napiszcie mi, jak się to robi. Naprawa. O, może po prostu naprawimy. Ach, nie, założyłem go zamiast naprawić. Naprawa R, o właśnie. I połączymy dwa naprawiając. Dzięki temu, o nawet jeszcze jeden. Ok.
Dzięki temu już będę miał... Już mam lżej. No, wybrnąłem jakoś z sytuacji. Może jednak pójdziesz ze mną?
Musisz się zbierać. Ktoś zaraz przyjdzie i nas zobaczy. Trzymaj się.
Czekaj, coś do picia. Dobra, już trudno. Jakoś sobie dam radę. To na razie. Żegnaj. Do zobaczenia. Nie ma odwrotu. Aha. Czyli tu jeszcze ostatecznie możemy zrobić korektę. Ale chyba już nie będę nic zmieniał. Zostawimy jak jest. Eee, zbiegłości, otwieranie zamków. Tu miałem. Ok, zostawiam. Tak jak jest. Biegłości, współczynniki, gotowe.